Czy nowy Mercedes Actros oszukuje na spalaniu? Bo dużo osób zarzu- zarzuca właśnie Mercedesowi, że niby pokazuje dwadzieścia parę litrów spalanie, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, a w rzeczywistości dochodzi nawet i pięć litrów więcej. Dlatego wiecie co? Przyjechałem na własną stację, <laughs> jak dobrze o tym wiecie, jest to własna stacja. Zatankujemy do pełna i sprawdzimy, ile pali. Ale najpierw zbadajmy, jaka jest średnia spalania, bo wcześniej go zalałem do pełna pod sam korek, żeby właśnie to zbadać. I no, potrzebowałem tygodnia z groszem, żeby przejeździć odpowiednie kilometry i żeby to zweryfikować, dlatego sprawdźmy to. Z dzisiejszej trasy spalanie dwadzieścia i dziewięć, ale sprawdźmy od tankowania pierwszego. Na dwa tysiące, prawie no dwa tysiące osiemset kilometrów, dokładnie siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem. Spalanie jest dwadzieścia dwa i cztery litra. Zatankujemy, zobaczymy, ile wyjdzie w rzeczywistości od tankowania do tankowania. Jak widać, paliwa jeszcze zostało. Zbiorniki są przygotowane, cyken, myken, pyken, pakujemy. A, chyba żebym źle podjechał. Czekajcie, muszę <laughs> od nowa to zrobić, bo mi nie wejdzie. Od góry muszę. Dobra. I dobra, mamy włożony pistolecik, zerowany, żeby nie było. I dobra, tu sobie włączymy i zaraz uruchomimy pompę. Sam jestem ciekawy. Specjalnie dałem na poduszkach, lekko do góry, tak jak dawałem wcześniej, lekko do góry na poduszkach, żeby weszło troszeczkę więcej paliwa. Czas pokaże, jak to będzie. Kilka osób właśnie mówiło, że pięć na sto oszukuje, bo oni jeżdżą i oszukują pięć na sto. Fakt faktem Webasto chodziło, no ale pięć na sto raczej nie weźmie, tak? Jak będzie pół litra różnicy, to powinno być wszystko, jeśli komputer dobrze pokazuje, dlatego za chwilę to wszystko zweryfikujemy. Na razie jest tylko sto trzydzieści litrów, pomału idziemy. Jeszcze dodam, że ostatnio jeżdżę typowo krajówkami. Ładunki mam po dwadzieścia dwie tony, dziewiętnaście ton, dwadzieścia jeden ton. I naj, naj, chyba najlżejszy miałem trzynaście ton, tam dwanaście z groszem, wiecie? A tak to non-stop tutaj są ładunki. Jak jeździłem na Plandece, na standardzie, a ci na Medze, no to tam było lżejsze te ładunki i non-stop autostrady, a tu cały czas dybam jedenastką. Poznań, Śląsk, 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 Poznań i tak w kółko, w jedną i w drugą, w jedną i w drugą. <laughs> No, cały czas krajówką dybam. Uwierzcie, że ta jedenastka z początku jechałem, mówię, ja pierdzielę, człowiek cały czas tą A cztery jeździł zakorkowaną, czy jak tak, no to były te korki, ale wiadomo, autostrada cały czas prosto się jechało, a tu cały czas, a to fotoradar, a to to, a to zakręci, a to rondo. Ale fakt faktem, dwadzieścia dwa i cztery spalanie to wydaje mi się naprawdę rewelacja, jak na takie ładunki i typowo krajówka. Kto jeździ właśnie jedenastką z Poznania na Śląsk, tam na y, Tarnowskie, przez Tarnowskie Góry, no to wie, jak ta droga wygląda, wie coś, z czym co się je. O, odbiło już? trzysta dwadzieścia sześć litrów? Ale spokojnie, ten zbiornik, tu dopełnimy go do pełna. No, to właśnie tą drogą sobie przemierzam i naprawdę spalanie wychodzi moim zdaniem Rewelacja, jak na taki ładunek, tak? Na, jak jeździłem wcześniej na Medze, to miałem lżejsze ładunki, typowo po autostradzie to palił dwadzieścia, spalił mi dwadzieścia litrów na komputerze, wtedy nie weryfikowałem. Teraz pierwszy raz właśnie weryfikuję spalanie, tym bardziej, że dużo osób się tego domagało, więc mówię, no nie zrobimy lipy, dlatego zbadamy, ale to dopełnię go do pełna, pod sam korek, tak jak było wcześniej. No i dobra, mamy pełny kotła, <laughs> pełny kot, pełne kotły mamy obydwa. Do fulla jest zatankowane, weszło nam sześćset czterdzieści trzy litry. trzy i pół litra, no nie będzie sześćset czterdzieści trzy litry nam weszło, dlatego zaraz policzymy i zweryfikujemy, jak jest dokładnie tutaj spalanie. No i żeby nie było, tak samo pełniutki zbiorniczek jest, zobaczcie, widać czy nie widać? Chyba widać, że są pełne, tak? Jeden jak i drugi zbiornik. Bawimy się teraz w matematykę. Ile tam było? Już dawno tak normie liczy człowiek. Bo ja tylko tam jak no to, to, to na, yy, u tamtego przewoźnika, znaczy no teraz już u siebie, tak jak jeździłem przewoźnika, to tylko tankowałem po trzysta litrów, tam gdzie były bony, no nie, nigdy do pełna nie tankowałem. I teraz liczmy, że mamy dwa tysiące osiemset kilometrów, to najpierw litry trzeba wdupczyć, czyli będzie, moi drodzy, sześćset czterdzieści trzy litry było, tak? Mi się tak wydaje, że nie wiem ile Webasto może spalić na sto, bo teraz na Webaście chodzę. Ej, dobrze mi widać w ogóle? Chyba dobrze. Na Webaście teraz chodzę, to wydaje mi się, że ten, znaczy no wiadomo, Webasto schodzi cały czas, codziennie, no ale jeszcze nie ma takich groźnych temperatur, to ile tam? Dwie, trzy, sześć, może do pół litra maksymalnie trzeba doliczyć do normy. Tak mi się wydaje. Ych, ych, dobra, razy, razy. Nie, to podzielić trzeba będzie przez kilometry. dwa tysiące osiemset, dwa tysiące osiemset, równa się. Dobrze kolega mówił, no dobrze mówił. Bo jest dwadzieścia dwa przecinek dziewięć. dwadzieścia dwa mamy, nie wiem, o, będzie coś w ogóle widać? No jak nie widać, to ktoś może sobie zweryfikować, czyli sześćset czterdzieści trzy litry podzielić na dwa tysiące osiemset kilometrów i wyjdzie mu dwadzieścia dwa przecinek dziewięć litra. No tak, czyli te pół litra by na Webasto wchodziło w grę? No, no to, no to słuchajcie, no jakby miał oszukiwać, to praktycznie można powiedzieć w ogóle nie oszukuje, bo Webasto chodzi. Ciekawe jakby bez Webasta, czy było idealnie, czy może dwie, trzy setki było różnicy. Dobra, jedziemy teraz zaprowadzić na bazę ciężarówkę. Już sobie tutaj na bazę przyjechałem, znaczy podpiąłem. I tak słuchajcie, podsumowując, no nie? Gadają, że pięć litrów to jest tak minimum, jak ja tankuję, to mi pięć litrów oszukuje i tak dalej. Pokazuje mi dwadzieścia trzy, a pali mi dwadzieścia osiem, albo pokazuje mi dwadzieścia pięć, pali mi trzydzieści. I takie słyszę właśnie gadanie. No tylko pytanie teraz tak, czy nie ciupłeś tam kuźwa coś ostatnio może? <laughs> Jakąś tam walizeczkę gdzieś w schowku nie masz może? <laughs> Bo słuchajcie, no bo możliwe tak, że te, te, te co tak mówią, że mi pięć litrów oszukuje nowy Mercedes, To mi się wydaje, że oni tam ciupnęli sobie pewnie, kuźwa, no to normalne, że im oszuka, no jak ma im nie oszukać, jak oni sobie ciupnęli, tak? <laughs> To sami widzieliście, tankowałem do pełna, tak jak wcześniej miałem do pełna kotły zatankowane, tak teraz miałem do pełna kotły zatankowane i wyszło spalanko, y, raptem tam pół litra więcej, no ale mówię, też Webasto chodzi, tak? Czyli można powiedzieć, nawet licząc w pół litra, to tak nie jest dużo, tak? Jeszcze nie mam takich mrozów, żeby te Webasto aż tyle nam paliwa spaliło, dlatego ciężko to zweryfikować. Tam osiem stopni jest, no nie, siedem stopni, ja jestem ciepłolubny, to tam dwadzieścia trzy to u mnie musi cały czas być, no nie? dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery to musi być, a to Webasto fajnie chodzi. Dlatego tak to, tak, tak to właśnie wygląda. A to jeszcze takie wyjaśnienie odnośnie tego właśnie Actrosika, którym sobie jeżdżę. Słuchajcie, ja mam go za darmo, może nie tak do końca za darmo, no ale mam go za darmo. Czyli ja tu nie płacę żadnego leasingu, nie ma żadnych opłat, nic, po prostu jeżdżę sobie z nim, nim za darmo, tylko tankuję paliwo i jeżdżę. Nawet firma Raben mi spłaca jeszcze, o ten, oddaje mi pieniądze za bramki, za opłatę. Jak tam widziałem w komentarzach, że ludzie pisali, już to dopowiadali, ta wziął Actrosa, jeździ pod Rabenem, ciekawe jak mu to się opłaca. No ale ja od samego początku mówiłem, że mam go na testy za darmo. To nie wiem, dlaczego sobie tak niektórzy dodają, tak? Tam, albo jeden napisał, jak to ci się opłaca, a drugi mu komentarz, tak, bo on y, wziął go pewnie w leasing, albo za gotówkę raczej nie wziął, albo na, kre-, na kredycie pewnie jedzie, na kredycie pewnie jedzie, no, no, no. Gdzie ja wcześniej mówiłem, że mam go za darmo, no. Ja nie jestem osobą taką, żeby was kłamała i mówiła, a, bo kurde Molek, ja ten, mam go tutaj, zobaczcie, sobie go kupiłem, wpłaciłem tyle kasy, tyle, później co za pół roku go oddam, no to już będę inną wersję gadał, a oddałem go, wziąłem nowego, albo tam, albo był inny mi potrzebny, albo, albo te, te, wiecie, musiałem tego oddać, bo wziąłem innego, bo to, tamto. No, no ja nie jestem taką osobą, żeby kłamać, ja mówię szczerze jak jest, tak, mam go za darmo, na okres testowy, yy, wstępnie na pół roku, tylko że wcześniej, w wcześniejszej firmie pojeździłem troszeczkę, Yy, tylko że i później czekałem, żeby tu dokończyć, no i do końca roku nie będę jeździł, możliwe, że jeszcze mi przedłużą, zobaczymy. Wstępnie było na pół roku, ale w praktyce wyjdzie, że będę nim tylko kilka miesięcy jeździł, bo jeździłem tą Megą, a teraz jeżdżę standardem na chłodni. Tak, tam były ładunki, szczerze powiem, lżejsze niż tutaj, lżejsze <laughs> były i więcej się jeździło autostradą, tam non stop tylko autostradką w jedną, w drugą i tam rzadko kiedy się tymi dziurami jeździło. A tutaj właśnie mam tą trasę, kurde, Poznań, Śląsk, Śląsk, Poznań i non stop to jedenastką. A jak kto tam jeździ, no to wie, że ona nie jest rewelacyjna. Jeszcze duży plus, że jeżdża nocą, bo tam za dnia to była masakra, taka norma by nie była do osiągnięcia za dnia. A nocą jeszcze tam w miarę jakoś się przeleci. A odnośnie Webasta to dajcie znać, ile takie Webasto może spalić i jak to do-, liczyć. Tam litr się powinno liczyć, czy dwie setki do spalania, bo szczerze mówiąc nigdy nie liczyłem, nie mam pojęcia, może ktoś jest obeznany w temacie, by powiedział, ile takie Webasto pali. A jeszcze ten temat właśnie odnośnie, yy, co dalej, tak, jak go zdam. Jak go zdam, to albo wykupię tego może co jeżdżę, albo po prostu wezmę innego. Wszystko się okaże, jak to będzie wyglądało cenowo i może jak się trafi jakaś używka dwu-, trzyletnia w ładnym stanie, mało przejechane, to też taką dwu-, używkę dwu-, trzyletnią bym z przyjemnością zakupił. Ale no jak się nic fajnego nie trafi, no to będę raczej brał nowego Actrosa. No ale czas pokaże, jak to dalej będzie, tak? Ale od nowego roku, no to wiadomo, tego zdaję, no to będę musiał coś zakupić. A tu moje wynalazki, krosiwo jest, o, tego to nie sprzedaję. Super się tym śmiga.
No ale Yamaszka to jest konkretna fura. Zobaczcie, już kufer sobie zamówiłem, kufer założyłem. I tak to się prezentuje. A zobaczcie, jakie to ma spalanie. Też jest bardzo dobre spalanie, gdyż nawet troszeczkę pośmigałem. cztery i pół litra na przejechanych kilometrów. Niech pokażę, ile ona już przejechała, a sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Żeby nie było, to ostatnio właśnie tutaj kuzyn ma, to jest Honda C B sześćset pięćdziesiąt R, chyba nie wiem, dwuletnią. I z nim ostatnio się troszeczkę tutaj poszalałem i to nie było tak, że jechałem rekreacyjnie i normalnie ogień na tłoki. On był w ogóle w szoku, jak to zapierdziela. Mówi, Adrian, ja mówię, bo on wiedział, że jego to wiadomo jest taki kot. Mówi, ja w pizdeczkę, a ty mówi za mną cały czas. Ja w pizdeczkę, a ty za mną. Normalnie aż był w szoku, kurde, jak to chodzi. Mówi, ja pierdzielę, dobra maszyna, dobra. Mówi, totalnie się nie spodziewał. Myślał, że po prostu jak da lewy pas, to nie zgubi, a ja cały czas za nim, cały czas za nim byłem, no nie? <laughs> Mówi, kurde, cały był w szoku. Dlatego z tej Yamahy jestem mega zadowolony. Dobra, chodźcie, odpalimy, odpalimy troszeczkę, bo trzeba, trzeba. Jehe, maszyna chodzi, prezesy! Te, te, to trzeba w końcu wyjąć. <laughs> Wtedy będą, będą lepsze jajca. Też delikatnie dla dźwięku. A teraz zobaczymy, czy cross odpali po długim staniu. A tą właśnie cemerkę, tą Hondę, co miałem, to ją sprzedałem. Trochę mi szkoda tego było, ale nie było miejsca, to auto też musi wskoczyć, dlatego musiałem ją sprzedać i gościu mówi do mnie typu, jak oczywiście wziął ją, rozpakował, raczej no z lawety ją ściągnął, bo tutaj nie chciał za bardzo jeździć, przejechał się, mówi, ja pierdzielę, Adrian, to chodzi do sto dwadzieścia pięć. Ja mówię, mówię ci, że to naprawdę fajnie ciągnie. Powyżej siedmiu tysięcy obrotów ona naprawdę idzie. I mówi, ja pierdzielę, jestem mega zadowolony z tej Hondy, fajnie, że od ciebie mogłem ją kupić i tak dalej. Naprawdę Łepek był mega zadowolony, przyjechał tu z żoną i z Brodnicy, z Brodnicy specjalnie po nią przyjechał. Dlatego widzicie, no nie, fajnie, że chłopak szczęśliwy jest, że nie ma czegoś takiego, że a, bo wiesz to tamto, bo a, kupiłem, ale wiesz, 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 bo to, bo tamto, tylko od razu Adrian, no jestem mega szczęśliwy, mega zadowolony, że mogę ją kupić, bo naprawdę jest fajna maszyna. I teraz zobaczymy, czy ten sprzęt odpali. Sanie weźmiemy, trzeba podpompować i zaraz kopnąć. Dobra, z pierwszego odpali. O! Ten to już jest głośny, co? Napierdziela. Kurde. Spuścimy mu sanie. Chodzi maszyna. Mam nadzieję, że to wszystko wyjaśniłem. Tak, taki film się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!